Cześć, witajcie w najnowszym odcinku otwierania paczek. Dzisiaj otworzymy sobie, uwaga, uwaga, jedną paczkę za, uwaga, uwaga, 400 końców. Tak jest, czy wy jesteście na to gotowi? Czy trafimy jakiegoś informa, czy trafimy Van Persiego, czy trafimy Rooneya, czy trafimy Team of the Year? Nigdy nie wiadomo, nigdy nie wiadomo. Ale aktualnie ten film chyba się zjebie, ponieważ nie ładuje mi się Ultimate Team. O, no jest. Okej. Zatem wróćmy. Paczuszka za 400. Joe Hart, on podobno daje szczęście. I otwieramy. Zaraz zobaczymy, jakie trafią nam się wspaniałe karty. Uwaga, uwaga, uwaga. Wow! 77 Pace'a! Coś nieprawdopodobnego. No i cóż, spójrzmy, co my tu mamy. Kontrakty oczywiście od razu wystawiam. Po to w sumie otwieram te paczki oczywiście, aby zarobić, prawda? 400 końców. Zawsze, ta paczka się zawsze zwróci tak naprawdę. To wyślę do klubu, więc się nie zwróci, ale normalnie by się zwróciła. Okej, quick sell. To również na quick sell. I to też. No a resztę oczywiście wysyłamy do klubu. Za 60 końców można mieć naprawdę dużo fajnych zawodników. Okej, dobra. Zatem wielkie dzięki za ten odcinek, za otwieranie paczek. Było naprawdę fajnie i cześć!